Witajcie moi kochani, grudzień jest prawdziwym wyzwaniem do, do nagrywania tych filmików, bo tak szybko robi się ciemno, że nawet w ciągu dnia bardzo ciężko uchwycić takie naturalne światło, tak więc szybciutko spieszę się tutaj, żeby zdążyć przed zachodem. I zapraszam Was, kochani, do kolejnego odcinka z naszej serii Przebudzenie piąta rano. Piąta rano oczywiście nie zawsze jest tą piątą rano. Wiem, że niektórzy z Was o szóstej rano albo o siódmej, albo ósmej oglądają te odcinki. Wszystko jedno, dobrze jest zaczynać dzień z Bogiem i cieszę się, że to jest taki nawyk dla wielu z Was. Wiem, że niektórzy z Was są ze mną już od paru lat, może nawet od początku, <laughs> od dwa tysiące siedemnastego roku. Daj znać w komentarzu, jeżeli tak jest. Błogosławię Ciebie i dziękuję Tobie za Twoją wierność. W każdym razie dobrze jest mieć ten czas, kiedy otwieramy Biblię, ona jest dla nas najważniejsza. Księga Przysłów dzisiaj, słuchajcie, siedemnasty rozdział, drugi werset. Sługa roztropny będzie panował nad synem, który przynosi hańbę, i wraz z jego braćmi będzie miał udział w dziedzictwie. Tak trzeba tak spokojnie podejść do tego wersetu. Sługa roztropny będzie panował nad synem. Czyli mamy tutaj taką sytuację, że jest dom, rodzina, gdzie są synowie i oni są dziedzicami. Oni mają możliwość zarządzania majątkiem, dziedzictwem. Oni mają pewne prawa. Sługa nie ma takich praw. Ale tu jest powiedziane, że sługa roztropny, taki mądry sługa, poświęcony człowiek, oddany tej rodzinie, będzie panował nad synem, który przynosi hańbę. Są też tacy synowie, którzy są częścią rodziny, mają wszelkie przywileje, ale marnotrawią to. Tak? Są takimi synami marnotrawnymi, którzy nie szanują tego, nie szanują dziedzictwa, nie szanują swoich rodziców, marnotrawią to, co Bóg im daje. I sługa, który nie jest częścią rodziny, może mieć udział w dziedzictwie <laughs> i może być w lepszej pozycji niż ten syn, który jest marnotrawny, który trwoni, który przynosi hańbę. I, I ten sługa będzie miał też udział w dziedzictwie wraz z braćmi tego człowieka. I to jest taka sytuacja, kiedy Izrael, który był narodem wybranym, który był przeznaczony do tego, by być synem, by czerpać z dziedzictwa, żeby brać wszystkie błogosławieństwa i żeby być też błogosławieństwem dla innych narodów. W pewnej mierze, bo nie cały <laughs> oczywiście, ale w pewnej mierze nie przyjął tego dziedzictwa. I jakby zhańbił imię Boże, nie przyjmując Chrystusa jako swojego Zbawiciela. I teraz Poganie, którzy przyjęli Chrystusa, wchodzą w to miejsce synostwa. To teraz nie chodzi o to, że Izrael jest jakimś gorszym narodem. Myślę, że każdy naród jest taki sam i jakby Polska była w miejscu Izraela, zrobiłaby to samo. Po prostu nie wszyscy przyjmują zbawienie, nie wszyscy rozumieją, kim jest Bóg, nie wszyscy poddają się prowadzeniu Boga. I nawet jeżeli są w uprzywilejowanej pozycji, mają cywilizację, mają dostęp do mediów, do edukacji, do Biblii, nie korzystają, niekoniecznie korzystają z tego wszystkiego, niekoniecznie używają tego, będąc wdzięcznymi Bogu. Niekoniecznie używają tego, żeby rozwijać się duchowo. Ale tutaj jest ten akcent na sługę, który jest roztropny, na sługę, czy kogoś, kto nie ma żadnych praw, kto nie jest w wybranym narodzie, to nie jest w dobrej rodzinie, nie urodził się w dobrej rodzinie, nie urodził się w jakimś dobrym miejscu, może mieszka gdzieś na wsi zabitej dechami, może nie ma wykształcenia, nie ma rodziny, która go wspierała, może nie ma tego emocjonalnego, wiecie, backgroundu, takiego zbudowania tej platformy, że tak powiem, fundamentu, na którym mógłby dalej budować. Nie ma pieniędzy, może nie ma zdrowia, może nie ma niczego. Jest po prostu sługą i ma służyć innym ludziom. Ale jeżeli jest roztropnym sługą, jeżeli robi to z całego serca, jeżeli wkłada w to całe swoje życie, swoją pasję, to wtedy jest na równi z synami. Może korzystać z dziedzictwa. Dla mnie to jest jeden werset, ale bardzo głębokie przesłanie, gdzie Bóg nie patrzy na osobę, Bóg patrzy na serce. Bóg nie patrzy na twoje pochodzenie, Bóg nie patrzy na to, jak zacząłeś. Bóg patrzy na to, jak skończysz, ponieważ On daje ci wszelkie możliwości, byś będąc nikim i mając nic, stał się kimś, stał się Bożym Synem, który odziedziczy wszystkie skarby nieba. To jest przepiękne przesłanie. To jest uniwersalne dla każdego człowieka, w każdym narodzie. Jest miły Bogu ten, który szuka Jego twarzy, kto żyje w pokorze, kto uniża się przed Nim. Możesz być wychowany w innej religii, możesz być wychowany w strasznym kraju, ale jeżeli twoje serce tęskni do prawdziwego Boga, to Go znajdziesz. To będziesz Mu służył, On będzie ci błogosławił, On wyprowadzi ciebie z tego marnego miejsca, w którym byłeś, do swojego dziedzictwa, do dziedzictwa, które jest w Chrystusie Jezusie. Możemy być sługami, ale którzy są adoptowani na synów, przygarnięci do Bożej rodziny. I to jest dobra nowina dla nas. Tak więc nie mamy już wymówek. A, miałem trudne dzieciństwo, miałem trudny start. Okej, ci, którzy mieli łatwy start, mogli to zmarnotrawić, mogli źle skończyć, mogli pójść w złym kierunku, niekoniecznie rozpoznając, że byli w uprzywilejowanym miejscu. A ty możesz skupić się na tym, co przed tobą, nie co za tobą. Nie z punktu, z którego wychodzisz, ale na punkcie, do którego zmierzasz, <laughs> do Bożego Królestwa. Skupić się na Jezusie Chrystusie i twoje życie będzie całe przemienione. To jest wspaniałe. Boże, ja Ci dziękuję za Twoją dobroć. Dziękuję Ci i uwielbiam Twoje imię, że Ty objawiłeś się prostaczkom, tym słabym, tym, którzy nie mają nic, tym, którzy są ubodzy w duchu. I oni, to właśnie oni są Twoimi wybrańcami. Ci, którzy odpowiadają na Twój głos, którzy rozpoznają w swoim sercu, że pragną czystości, szlachetności, pomimo ciemności, w których są. Są wyczuleni na Twoje prowadzenie, na, na głos Twojego ducha. Ja Ci dziękuję, Boże, że Ty dajesz każdemu taką samą szansę. Taką samą. Możemy czerpać z Twojego dziedzictwa i być synami. Już nie sługami, już nie niewolnikami, ale być synami Twoimi, być w dziedzictwie Twoim, czerpiąc wszystkie łaski, które są nam potrzebne, wszystkie zasoby nieba są do naszej dyspozycji. Po prostu kiedy przychodzimy w pokorze, Ty mówisz: bierz, weź, używaj tego, bądź wdzięczny, bądź pokorny i bierz więcej. Łaskę za łaską, z chwały w chwałę, wzrastaj coraz bardziej. Oddawaj mi chwałę i pokazuj innym, że dla nich również jest miejsce. Każdy może przyjść do stołu, każdy może zasiąść na weselu baranka, każdy może stać się synem, jeżeli tylko tego będzie chciał. To jest cudowna Ewangelia. Dziękuję Ci, Boże, za to. Cudowna, dobra nowina. Amen. Amen, kochani. Bardzo się cieszę, że tak szybko mogliśmy naładować baterię. Błogosławię Was na cały dzień. Trzymajcie się ciepło i widzimy się. Widzimy się, przypominam, są filmy wtorki, czwartki i sobota. Codziennie rano wypuszczam nowy film. Wypuszczam również podcasty w czwartek. Co drugi czwartek są podcasty Tłusta Owca. Nagrałam ostatnio mnóstwo odcinków, więc bardzo głęboka duchowa uczta, ale już wymagająca więcej skupienia. Nie tylko na YouTubie, ale znajdziecie również na Spotify, na iTunes, SoundCloud, gdziekolwiek słuchacie podcastów, tam znajdziecie również Tłustą Owcę. I również środowe live'y o godzinie dwudziestej w środę, Góra Modlitwy. Zapraszam serdecznie, bo Bóg działa naprawdę wielkie rzeczy, wielkie cuda. Co tydzień się dzieją. Bogu oddajemy za to chwałę. Tak więc do zobaczenia gdzieś tam w drodze. Pa!